Pewnie nieraz ludzie zadawali wam pytanie. To czym ty tak naprawdę się zajmujesz? A, wiem, tańcem nowoczesnym. Nie. Zajmuję się tańcem współczesnym. I tu nastręcza się fundamentalne pytanie. Czym my się zajmujemy? No żartowałam. Pytanie brzmi, czym różni się taniec nowoczesny od współczesnego? To tak jakby porównać dzień i noc. Wenus i Marsa. Jakby porównać grad i deszcz. Niby blisko, ale jednak daleko. A ponieważ Słowami o tańcu to jest cykl bardzo krótko, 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 krótkometrażowych filmików, nie mam czasu, żeby opowiedzieć Wam o tym wszystkim. Po prostu musicie obejrzeć i wyciągnąć wnioski.